Witam wszystkich, z tej strony znowu pan Adrian. Pisaliście w komentarzach, bo je czytam, żebym był bardziej energiczny, ale bardziej energiczny niż taki, jaki jestem. Nie potrafię być. Całą moją energię fizyczną przekładam na inteligencję, którą wykorzystuję w FIFA. Także ciężko być inteligentnym i jednocześnie dobrze opanować emocje.
That's my best friend. That's my best friend.
A propos emocji, dzisiaj w kąciku artystycznym nie będzie kąciku artystycznego, tylko kącik pomocy. Chciałbym wam pomóc robić pułapkę offside'ową, gdyż widziałem, że wiele osób ma z tym problem. Zwrócę uwagę na jeden filmik w internecie, żeby wam pomóc. Proszę, przed nami młodzieniec, który nie wie, jak robić pułapkę offside'ową. Zobaczmy ten film.
Ja stracę bramkę! Gdzie się robi pułapkę? Halo? Nie, tu nie! Goń go tam! Za nim! Jak?
Tak, że bramka stracona. Teraz pokażę wam, jak robić pułapkę offside'ową. Kiedy wasi przeciwnicy posiadają piłkę, wystarczy lewy krzyżak nacisnąć w dół, a później znowu w dół i następnie jest robiona pułapka offside'owa. Mam nadzieję, że pomogłem. Z racji, że uważam, że dobre gry należy wspierać, postanowiłem, że doładuję FIFA Pointsy i wesprę serwery oraz dobro portfela EA, żeby zrobili dla nas w przyszłym sezonie jeszcze lepszą gierkę niż ta, która jest teraz, chociaż nie wiem, czy można. Ta gra odnosi taki sukces i takie pochwały od graczy, że myślę, że się lepiej nie da zrobić. Ale cóż, otwórzmy paczki. Mam 1050 FIFA Pointsów, więc będzie stać nas na dwie paczki za 25 tysięcy, ale zostaje nam 50 FIFA Pointsów i nie wiem, co z nimi zrobimy. Oto pierwsza paczka. Czy jakieś wzmocnienie naszego klubu nastąpi? Nie wiadomo. Jest na to spora szansa. Ale czy tak będzie? O, kolejna dobra paczka w naszym klubie. Zobaczmy, kim jest zawodnik. Środkowy obrońca z Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain to świetny klub. Francja znajduje się w Paryżu, a to wszystko sprawia, że ten środkowy obrońca jest dla nas dobry. Przed nami druga paczka. Nie wiem, czy trafimy coś lepszego, czy nie, ale mam taką nadzieję. Zobaczmy, co będzie w paczce. Jest szansa na coś naprawdę super. Wow, naprawdę. Nawet jakieś grubsze te flary. Hiszpania. Uwielbiam Hiszpanię, gdyż jest tam ciepło. Real Betis też, bo ma w członku nazwie Real, a Real Madryt jest najlepszy. Zobaczcie na ten upgrade. Borja Iglesias. Był taki śpiewak Iglesias. To nie może być przypadek. Te paczki były na tyle dobre, że zdecydowałem się otworzyć jeszcze jedną. Tym razem za końsy, no bo co ja z nimi zrobię? Zobaczmy, kto będzie w środku.
Może być ktoś dobry, może nie. Może być różnie, ale każdy gracz jest dobry. Zobaczmy. Wow, znowu są flary. Bardzo mnie to cieszy, a w środku jest prawy skrzydłowy z Realu Madryt. Jest! Tak jak mówiłem, Real Madryt to mój ulubiony klub. Nie mogłem się bardziej ucieszyć. Mamy zawodnika z Realu, zobaczcie, ile on kosztuje. 700 monet, a wydałem tylko 1000 FIFA Pointsów, żeby go mieć. To świetny interes. Żeby nie wykorzystać mojego całego szczęścia tak bardzo, postanowiłem, że zagram mecz. Zobaczmy, jak mi pójdzie. Skład przeciwnika. Dużo kolorów, ale czy jest zgranie? Czy on potrafi tym grać? Tego nie wiem. Przekonajmy się. Zobaczmy. Przy piłce Ronaldinho Gaucho, który niestety ostatnio był w areszcie, ponieważ posługiwał się nie swoim paszportem. Miał podrobiony. No ale skoro nie miał swojego, to jaki miał używać? Mam nadzieję, że wyjdzie z tego szybko, tak jak szybko mija obrońców. Oj, to może być gol dla przeciwnika. Super akcja. Ładnie uderzył z lewej nogi. Nie wiem, co to był za zawodnik, za chwilę się dowiem. Do tego świetna cieszynka. Osimhen. Świetnie. Nigeryjczyk strzelił bramkę i przeciwnik prowadzi 1-0. Mam nadzieję, że uśmiech pojawił się na jego twarzy. Ależ świetny zwód rywala. Jeszcze lepiej zachował się mój obrońca, który pobiegł dookoła, zrobił takie ence-pence, która babka w której ręce. Dzięki temu Jamie Vardy strzelił na 2-0, a mój przeciwnik ma coraz więcej uśmiechu na twarzy. Tak jak ja, bo lubię, gdy moi przeciwnicy są zadowoleni, że wygrywają. Oczywiście w poprzedniej akcji chodziło mi o to, że tracimy bramkę na 3-0. Jest super. Przeciwnik strzelił bramki 3, a to dopiero pierwsza połowa. Niesamowite. Mam nadzieję, że jest dobrym graczem. Może być też słabym. Koniec pierwszej połowy. Przeciwnik wygrywa zasłużenie 3-0. Ja chyba nawet nie oddałem strzału na bramkę. To gdzie ja się tam pcham do gry online? Zobaczmy, jaka wspaniała skuteczność mojego przeciwnika. Gdzie on nauczył się tak grać? 3 strzały, 3 celne oraz 3 bramki. Wielkie gratulacje. Ja mam taką samą skuteczność strzałów jak on. 0 strzałów to 0 bramek. Jesteśmy na równym poziomie. Zobaczmy. Vinicius to Brazylijczyk. Czy strzeli? O, obok bramki. Niestety niecelnie. Bije ręką w trawę, może urośnie wyższa. Znowu wybiega Vinicius. Zobaczymy, co będzie z tej akcji. Vinicius przy bliższym słupku, ale znowu świetnie obronił bramkarz. Niestety Brazylijczyk nie jest tak skuteczny jak w El Clasico. Tam przynajmniej z pomocą Piqué strzelił bramkę. Tutaj bez pomocy Piqué chyba się nie obędzie. Ależ świetnie przejął Felix. João Felix. Świetne podanie, strzał. Ajajaj, niewiele zabrakło. Jeszcze Ronaldinho. Tak jest, świetnie. Mamy 1-3 i mecz zaczyna się od nowa. Tylko jakbyśmy przegrywali dwoma bramkami.
Zobaczmy, strzał obok bramki. Austin, wpuściliśmy go teraz. Zobaczmy, Austin broni bramkarz. Ajajaj, dobry jest ten Manuel z Neuera. Dembele, Dembele, podanie do środka, strzał i obok bramki. Ależ się mylimy, niestety, szkoda. Kolejna akcja przeciwnika, świetne podanie, ajajaj, poprzeczka. Szkoda, że tego nie wykończył. Miał świetną okazję, żeby podwyższyć stan tego prowadzenia na 4-1. Pomylił się i jest 3-1. Taki już jest futbol. O, znowu Vinicius. Co zrobi Brazylijczyk? Ajajaj, wywalił się na twarz. Tak też bywa. Czasem trawa przeszkadza i zawodnik wywala się na twarz. O, a tutaj jeszcze podanie górą, ale niestety niecelne. Znowu Vinicius. Zobaczmy. Strzał. Ależ niezawodny jest ten Manuel z Neuera. Jeszcze sędzia w 95 minucie pozwolił mu strzelić raz, ale niestety znowu słupek. Gdyby nie te słupki, gdyby nie poprzeczki, może wynik byłby wyższy dla przeciwnika. A tak, niestety, tylko 3 bramki. A szkoda, zasłużył na to. Niestety, przegrywamy to spotkanie, ale najważniejsze jest to, żeby przeciwnik dobrze się po tym spotkaniu czuł. Ja na jego miejscu czułbym się dobrze. Zobaczcie, 4 celne strzały, a aż 3 bramki. Ja niestety nie zachowałem takiej skuteczności, przez co nie zostałem nagrodzony bramkami. A cóż to, a cóż to, prezenty od EA. Zobaczcie, dostałem 1000 monet razy 5 spotkań, a do tego duża złota paczka premium. Totalnie za darmo. Ja nie mogę, przecież to jest najlepsza gra na świecie. Tą paczką zakończymy dzisiejszy epizod, ponieważ była lekcja dla was, a lekcja dla was to jedno spotkanie mniej. Chciałbym zaznaczyć też, że dziękuję za wszystkie komentarze i lajki. A sprawdźmy, co będzie w paczce. Tutaj może być wszystko. Może być zawodnik, a może być kontrakt. Nie wiem, co bym chciał bardziej. Zobaczmy. Jest szansa na coś dobrego. Jak to zwykle bywa, trafiamy coś dobrego. A kto tym razem? A kto to, a kto to? Hiszpan Ruben Alcaraz, prawie Alcatraz. Takie było więzienie. W dzisiejszym epizodzie to by było na tyle. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, bo jest to ważne. Każdy sub to jeden sub. To było na tyle. Cześć.
Goodbye.